Ostatnie nagranie Jacka z Królowych Życia do fanów. Nikt się nie spodziewał, że dojdzie do tragedii. Polski show biznes pogrążył się w smutku po nagłej i niespodziewanej informacji, jaka dotarła do mediów wczoraj wieczorem. W wieku 55 lat zmarł Jacek Wójcik, jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci programu Królowe Życia, emitowanego przed laty w TTV. Wiadomość o jego śmierci przekazała Dagmara Kaźmierska, z którą przez lata tworzył ekranowy duet. Wieść ta wstrząsnęła fanami, którzy od razu zaczęli wyrażać żal i współczucie, wspominając ulubieńca telewidzów i jego barwną osobowość. W sieci można odszukać ostatnie nagranie zmarłego gwiazdora. W obliczu tragedii nabiera szczególnego wymiaru. Jacek Wójcik z programu Królowe Życia nie żyje. W środowy wieczór polski świat rozrywki obiegła niezwykle smutna informacja. W wieku 55 lat odszedł Jacek Wójcik, bohater kultowego programu Królowe Życia, który przez wiele lat bawił i wzruszał widzów stacji TTV. Charyzmatyczny, pełen energii i charakterystycznego poczucia humoru, szybko stał się jedną z najbardziej lubianych postaci reality show. Jego wyjątkowa relacja z Dagmarą Kaźmierską oraz wspólne przygody, przepełnione śmiechem i spontanicznością, sprawiły, że zyskał rzeszę oddanych fanów. Dla wielu widzów był nie tylko bohaterem telewizyjnym, ale również symbolem autentyczności i radości życia, a jego śmierć pozostawiła bolesną pustkę w sercach sympatyków programu. Informację o śmierci artysty przekazała w środowy wieczór sama Dagmara Kaźmierska za pośrednictwem swojego Instagrama, żegnając przyjaciela wzruszającymi słowami. Żegnaj Jake. Do zobaczenia w innym świecie. Kochani, dziś odszedł Jake. Nie będzie was już bawił. Miejmy go wszyscy w pamięci wesołego i zwariowanego, napisała na Instagramie. Jacek Wójcik nie żyje. Śmierć Jacka Wójcika była dla wielu ogromnym zaskoczeniem. Jeszcze niedawno widzowie kojarzyli go z aktywnością w mediach i życiu towarzyskim, a jego charakterystyczna osobowość sprawiała, że pozostawał jednym z symboli popularnego programu Królowe Życia.
Odejście w wieku 55 lat wywołało falę smutku i niedowierzania zarówno wśród jego bliskich, jak i wiernych fanów, którzy przez lata z sympatią śledzili każdy jego występ. Wkrótce po pojawieniu się informacji o tragedii zaczęły napływać pytania o jej przyczyny. Jedna z internautek zapytała Dagmarę Kaźmierską, czy Jacek zginął w wypadku. Nie, nie wypadek, ucięła krótko jego przyjaciółka, nie zdradzając jednak dalszych szczegółów. W sieci zaczęły pojawiać się spekulacje o ciężkiej chorobie lub nagłym wylewie, ale na razie pozostaje to w sferze domysłów. Poruszający wpis w mediach społecznościowych zamieściła także Edzia, która wraz z Jackiem i Dagmarą tworzyła kiedyś barwne trio uwielbiane przez fanów programu. Jej proste słowa, "żegnaj przyjacielu", wyrażały głęboki smutek i podkreślały silną więź, jaka łączyła ich również poza kamerami. W komentarzach pod pożegnalnymi postami wciąż pojawiają się dziesiątki wyrazów współczucia i wsparcia dla rodziny i przyjaciół Wójcika. Widać, że dla wielu widzów Jacek nie był tylko telewizyjną postacią, lecz kimś znacznie bliższym, przyjacielem, którego odejście pozostawiło ogromną pustkę. Żegnaj przyjacielu, napisała w mediach społecznościowych. Sam Jacek Wójcik także był dosyć aktywny w mediach społecznościowych. Jego profil na Instagramie śledzi blisko 290 tysięcy obserwujących. On sam wrzucał tam często krótkie filmiki w formie reelsów, w których pokazywał swoje przepisy, bądź żarty i życie codzienne. Jego ostatni filmik w obliczu obecnej tragedii wyciska łzy. To był ostatni głos Jacka Wójcika do fanów. Ostatnie wideo Jacka Wójcika. Śmierć Jacka Wójcika wstrząsnęła fanami, którzy licznie zaczęli gromadzić się pod jego ostatnim wpisem na Instagramie. Opublikowane 20 lipca 2025 roku nagranie pokazuje go w pełnej energii i radości. Widać, jak wskakuje do wody, ciesząc się chwilą.
Zanim jednak zdecydował się na kąpiel, zwrócił się bezpośrednio do kamery, kierując kilka słów do swoich operatora kamery. Tu teraz będzie historyczny skok. Pół roku trenowałem łydki, bo to od nich zależy, powiedział rozbawiony Jacek. Następnie wskoczył do tafli najpewniej jeziora i krzyknął z niej. Dobry skok? To był skok mistrzów, powiedział Jacek na nagraniu. To krótkie, spontaniczne wideo dziś nabrało szczególnego znaczenia i dla wielu stało się symbolicznym pożegnaniem z uwielbianym bohaterem Królowych Życia. Fani w komentarzach podkreślają, że trudno im uwierzyć, iż człowiek tak pełen życia i humoru odszedł tak nagle, pozostawiając po sobie pustkę i wspomnienia, które będą im towarzyszyć jeszcze długo.